Witaj, Zuzanno. Czujesz już takie napięcie przedmeczowe przed spotkaniem rozpoczynającą tegoroczną Ligę Narodów?
Takie lekkie, tak, to prawda, bo no jednak zaczęło się tutaj na hali dosyć dużo dziać. Przyjechały też reprezentacje męskie. Jest nas teraz bardzo dużo i już troszeczkę czuć tą atmosferę. Już rozegrał, skończył się pierwszy mecz pomiędzy Holenderkami i Belgijkami, więc już trochę czuć to napięcie.
A właśnie jak widzisz to dzisiejsze spotkanie z Włoszkami, które nie występują w tym optymalnym składzie, to będzie dla Was motywujące czy demotywujące?
Myślę, że ani to, ani to. No podejdziemy do tego meczu, myślę, że głównie skupiając się na naszej grze, bo to będzie tak naprawdę najważniejsze. Może ten skład Włoszek jest troszeczkę eksperymentalny, nie jest to może pierwszy skład, ale w dalszym ciągu to są zawodniczki nam bardzo dobrze znane z Ligi Włoskiej, z Ligi Mistrzyń, także my wiemy, że, że ten przeciwnik to nie jest absolutnie nikt łatwy, nie będzie się łatwo z nimi grało, także nastawiamy się na ciężką walkę. No i tak naprawdę myślę, że, że gdzieś tam też każda z nas gdzieś tam plus minus zna te zawodniczki, gdzieś miała z nimi styczność, więc też coś tam pamiętamy.
A czy kontuzja Marty Krajewskiej jakoś Was wytrąciła z równowagi?
Myślę, że tylko chwilowo, po prostu jak to się stało, to faktycznie no, każda z nas gdzieś tam no, bardzo mocno się tym przejęła, wiadomo. No ale teraz jakby wiemy, że, że no nic, nic nie zrobimy w tej kwestii, więc została nas szesnastka i ta szesnastka będzie teraz walczyła o wszystko.
Życzę Wam powodzenia podczas dzisiejszego spotkania i przede wszystkim, żeby się już nie zdarzały jakiekolwiek urazy, przypadłości. A teraz trzymamy kciuki.
Dobrze, dziękuję serdecznie, pozdrawiam.
Pozdrawiamy.
<laughs>